Hej, hej, mamy tutaj paczkę od S I L C A R E. Piękna paczka przygotowana specjalnie dla mnie, aby mogła stworzyć cudowne stylizacje w ramach współpracy z marką S I L C A R E. A więc otwieramy Surprise Box. Odkryj, co mam w środku. Nie wiadomo, co jest w środku, zobaczcie. Odkrywamy. Zobaczcie, co tutaj jest. Są żele, jest top i są lakiery. Zobaczcie, ile lakierów. Wow. Odłożymy to może na bok. A teraz pokażę Wam z bliska te produkty, abyście mogli bliżej poznać markę S I L C A R E, jeśli jeszcze nie znacie ich produktów, a jeśli znacie, no to może tutaj wypatrzycie dla siebie jakieś nowości. Ja już przeniosłam te kolory na wzorniki i zobaczcie, jak one się prezentują. Są to super kolory na wiosnę. Tutaj Top Dot. Zobaczcie, to ostatnio jest hit, hit Instagrama. Wszyscy robią paznokcie z takim topem, więc Wam polecam zobaczyć u S I L C A R E, jakie mają kolory. Ja mam pomarańcz i żółty i to można nałożyć na każdy kolor, więc mega. To jest hit, to musicie mieć na wiosnę obowiązkowo. No i tutaj wersja dot topu też srebro i złoto. One również są takie przezroczyste, tylko tu mam na mlecznym wzorniku, więc widać, o, jak się to prezentuje na kolorze. A tutaj, tu również są takie przezroczyste kolorki. Widzicie? Róż, niebieski. Super dodatek do stylizacji również można nałożyć na każdy kolor, nawet na sam żel, aby odmienić tą stylizację. No i może w skrócie Wam pokażę te kolorki, jakie mam. Odcienie żółtego. Odcienie żółtego jest taki totalny pastel, wręcz wpadający w biały. Porównując do tego wzornika widać, że to żółty, ale jest naprawdę delikatny. I kolejny z drobinkami, więc super. Przyda się na wiosnę i na lato. Kolorki różowe. Tutaj mam ponumerowane, jakie to są lakiery, sobie opisane. Mam na pewno to będę pokazywała na storkach po kolei, tak po części, bo ich jest też dużo, żeby pokazać to naraz. Ale tutaj są pudrowe róże, zobaczcie. Jeśli szukacie idealnego różu, takiego subtelnego, delikatnego, no to Wam polecam te. Te lakiery kryją na jedną warstwę. Tutaj więcej nie trzeba. One mają tak perfekcyjne krycie, mimo że są to takie jasne kolorki. Rewelacja. Jeśli któryś z Was interesuje, to róbcie screeny, piszcie, a ja Wam napiszę, jakie to są numery tych lakierów. Beże brązy. Zobaczcie. Te dwa mają w sobie drobinki. Super, z takim połyskiem. No to jest klasyka, modna cały rok. A tutaj takie naturalne beżowe kolory, również krycie na jedną warstwę, więc to jest naprawdę przy takich jasnych kolorach, to jest naprawdę mega wyróżnienie dla marki S I L C A R E, że mają takie produkty. Naprawdę rewelacja. Kolejne kolory to są takie bardziej fiolety, no i tutaj dwa takie jeszcze delikatne nudziaki. Fiolety, takie wrzosowe kolory, tutaj taki wpadający w niebieski delikatnie, również z drobinami. No rewelacja. Ja jestem oczarowana tymi pastelami. Są piękne, wiosenne, ale też no cały rok będą w modzie, więc naprawdę ja jestem zdecydowanie fanką takich kolorów. Zielenie, mięty, no i tu jeszcze taki baby blue. Mam dwa odcienie niebieskiego. Delikatny baby blue. Tu kolorki miętowe, zieleń i zieleń z brokatem.
Mega mi się podobają, naprawdę. Ja już widzę te stylizacje z tymi kolorami. Zobaczcie, trzy odcienie szarości. Ten jest taki ciemny, delikatna mieszanka z czarnym i ma w sobie drobiny. Tutaj te cztery kolorki w sumie mają w sobie drobinki. Piękne. Ja jestem fanką zdecydowanie brokatów, mieniących się drobinek w lakierach, więc to coś dla mnie. Wszystko, co się świeci. Mój faworyt to jest Top Dot. Zobaczcie. To jest instagramowy hit. Hit paznokciowy 2024. Odmieni każdą stylizację. No, zobaczcie, jak te drobinki się mienią. Mega. Aż jestem ciekawa tego pomarańczowego i żółtego, więc sobie je otworzymy. Weźmiemy te dwa kolory. Pane Top Dot Yellow i Top Dot Orange. Są troszkę okurzone od tego sianka, które było w paczce. Wow, zobaczcie. Widzicie te buteleczki, jakie one są malutkie? Słodkie. Naprawdę. Malusie trzy kolorki. Seria Flexi. Zobaczcie. Wow. Bosko. Ej, zapisuję sobie to. Muszę zrobić stylizację z tymi trzema kolorami naraz. Wow. Cudo. No i pomarańcz i zieleń mają w sobie brokat. Delikatne drobinki. Ej, spodobało mi się takie pokazywanie tych kolorków. Biorę jeszcze dwa, trzy. Trzy pozostałe kolorki Flexi, jakie mam, bo mam 6 sztuk. Tutaj będzie pomarańcz, żółty i taki jasny. Uwaga, odkręcamy na raz. Wow, kolejna mega kombinacja. Ja robię screeny zdecydowanie. No, sztos połączenie. Takie stylówki będą mega. Zobaczcie, żółty ma drobinki. Jak prezentują się kolory. Widzicie? Piękne brzoskwiniowe odcienie. Przezroczysty lakier z drobinkami, który można nałożyć na każdy kolor lub odmienić żel, kładąc go na sam żel. Zobaczcie. Takie jasne, subtelne kolory. Zawiera takie właśnie odcienie. Widzicie? Wpadające w biel, ale jednak jest to kolejne kombo. Odkręcam. Ło! Odcienie szarości i taki fiolet. No rewelacja. Wrzosowe kolorki. Skręcam i uwaga, voila. Boskie. Dobra, tutaj takie kombo, moje kombo. To są moje kolory. Ja je kocham po prostu. Ten u mnie rządzi, nie? Jest u mnie numer 1. Ale nie wiem, czy nie miałam lakieru numer 40 jeszcze w takim kolorze. Słuchajcie, ja tak nagrywam, że to jest moje kombo i widzę, że brakuje tu jednego lakieru. To jest numer 41, a po prawej jest numer 40. Nie mam tutaj lakieru 40, chyba go zostawiłam w domu, bo ja się zakochałam właśnie w tych dwóch kolorach. I chyba z tego szaleństwa jednego zostawiłam, więc pokażę Wam później tą 40 w stylizacjach, bo no, ale ten to w ogóle jest mój faworyt, ale 40 również, bo ja lubię takie kolory pod Frencha. Zobaczcie, to są specjalne lakiery dla mnie. Wow, cudo. Teraz seria So Pro. Fajne buteleczki, do zdjęć będą mega, zobaczcie. Super się prezentują, czarno-białe, klasyczne. No to tu może też zrobimy po 3. Ok, 24, 21. Patrzymy, jak wyglądają te kolorki. No, istne pastele. Żółty, rewelacja. Już widzę te kwiatuszki na paznokciach. Ok, So Pro, 3 kolorki. No, aż miło się patrzy w ogóle na tym różowym tle. I odkrywamy karty, jak się prezentują. Ło, rewelacja. Ja lubię takie ciemne, ciepłe kolorki. Cudo, pięknie się prezentuje, nawet przy jasnej karnacji, taką jaką mam ja. Mamy tutaj zielenie, 3 kolory So Pro.
I zobaczymy, czy uda mi się to w ogóle chwycić. O, jak się one prezentują, patrzcie. Bardzo podobne do siebie kolorki, zbliżone, ale jednak każdy jest inny, każdy ma w sobie coś innego. Cudo, dla fanek mięty. Odcienie niebieskie. Baby blue, idealne na wiosnę, na lato. Super. Każdy ma coś w sobie. Ja ogólnie niebieskie lubię jako dodatek do stylizacji, do jakichś zdobień czy do frencha. Patrzcie na te lakiery. One na etykietach mają kropeczki, gwiazdeczki, czyli będą się mienić. Na to wychodzi. Patrzymy, jak się prezentują. No, tutaj są te dwa półprzezroczyste, a ten jest taki jasny i on ma w sobie też drobinki. Super. Kolejne lakiery z kolekcji, gdzie na etykiecie są gwiazdeczki, więc mają w sobie drobiny. Sprawdzamy, jak się prezentują. I wygląda to tak. Tutaj z daleka tego nie widać, ale one mają w sobie brokat. Pięknie mieniący się pod światło. No i pokaz lakierów dobiega końca. Zostały dwa, jeden z drobinkami, drugi klasyczny. Sprawdzamy, jak się prezentują. Ło, widzicie to? To jest taki pomarańcz a la brąz, a tutaj taki typowy brzoskwiniowy kolorek.